Hej, już przyszłyśmy z um, Shiny i znalazłyśmy dwie osamotnione sówki. Sówki mówisz? O, nie, nie mogę sówki. Ja uwielbiam sówki. Nie. Ale że jestem ptakiem, to jeszcze uwielbiam ptaki, a najbardziej sowy. Hmm. No możecie wziąć, o, spotkałyśmy osierocone w na miejscu, w którym na pewno nikt by ich no nie chciał. No. No ja, one są takie słodziutkie. U, u. Przecież one są bardzo malutkie. O, zaopiekuję się nimi. Są takie słodkie. A kurczę. Nie umiem nawet wstać, wiesz. Schodził się takie sam. Cieszę się, że mi to przyniosłaś je do kołyski. Je. Jakąś znajdziemy później jeszcze kołyskę. Wiecie co? No teraz polecę panią. Ech, ekstra, wiesz, papusia zajmie się kimś. Ale obiecuj Shiny, tak jak mówiłyśmy, że ty przy okazji też będziesz się nimi opiekowała. No i, i że będziesz bardziej pilnować grupy maluchów, tak? No okej, jasne, jasne. Wszystko, żeby mieć, no, nowych przyjaciół. Mam nadzieję, że będziesz to robić, bo inaczej wiesz, że dostaniesz szlaban na komputer i na telefon na miesiąc, a nawet najwięcej, na rok. Dobrze. Już nie mów mi, wiem wszystko. Dwie godziny później. Wróciłam z torbą. No niestety takie coś tylko znalazłam. Mam nadzieję, że im się spodoba. Od razu je przypakuję. Chodźcie. O, jak słodko wyglądacie. Jutro będziecie miały lekcję latania. Jak ja się cieszę, że tutaj wy je sprowadziłyście. Mogę się z nimi, z nimi dzisiaj pobawić. Bo i tak nie mogę przejść tego levelu.
O, dzięki, Shiny. Ja jedynie pójdę po jakieś jedzenie dla nich, bo zapomniałam, niestety jestem zapominalska. Ym, I możesz nimi się zaopiekować i mieć na uwadze? Jasne, jasne. O, i jeszcze jedno. To w ogóle są sowy, które gdzieś jakby widziałam je, ich rasę jakby. Nie wiem, czy to jest rasa, czy nie. Sam nie wiem, ale widziałam jakby takie kolorowe. Skąd się spoznaje? Ach, tylko tak mówisz, bo, bo nie chcę, żeby te sówki zajmowały dużo czasu teraz i żeby nie rozmawiały i żeby ich nie było. A to wejdę tak na awaryjne. O, ale błagam się, zaopiekuj się nimi. Y, Okej, a mniej więcej kiedy wrócisz? Mm, nie wiem, jakoś o szesnastej. Dobra, no może być. Ja przez ten czas się zajmę no, maluchami. Dla mnie to będzie mega zabawa, ja uwielbiam się bawić. A przy okazji moja paczka mi, mi pomoże. Paczka do mnie. Cała paczka. Reksio. A muszę? Tak musisz. Co? Nie mogę otworzyć. Wstawaj, jest misja. Plan N. Plan N, N, co to znaczy? Czyli awaryjny plan pomocy. A, okej. I widzisz, dlaczego musisz być dla wszystkich, na wszystkich zadaniach maluchów? Ech. Dobra, plan jest taki. Opiekujemy się dwoma małymi sówkami. Jeszcze przedzielę was na grupy, bo jeszcze jest przecież piesiu, jeszcze który nie ma niestety imienia, a prawdopodobnie będzie miał na imię Boundary. I tak, przydzielam was na grupę.
Lisia, Pudelka, Mysia, Reksio zajmą się pieskiem, no i jeszcze będziecie musieli, musieli przynosić jedzenie, bo pies... Dobra, bo piętro niżej jest jedzenie, wiecie o tym, poznaliście raczej już dom. Dobra, czyli jeszcze raz Lisia, Pudelka, Mysia i Reksio zajmują się przynoszeniem jedzenia i zajmowaniem się brudkiem. Wiecie, brudkiem, tym pieskiem małym. Okej, jasne. Ten piesek jest naprawdę słodziutki. Mogę też przynosić jedzenie. Dostanę się do każdych zakamarków. Razem z mysią będę polowała na różne małe zakamarki. Ja będę się... Ja będę się tylko bawić, żeby się zbytnio nie ubrudzić. Moja sierść musi być idealna. Pomogę w tych zakamarkach, ale też przyniosę coś z mojej kryjówki. Ech, dobra, niech będzie. Ale potem od razu biorę sobie przerwę i wracam do mojej laby. Dobra, czyli postanowione, co każdy będzie robił. I tak, robimy to godzinę... Godzinę trzydzieści i raz, dwa, wszystko. I żeby był same dla dzieci jedzenie i dla sów, dobra? Dla sów i psów tylko karma. Dobra, podzielę się moją karmą. Ale poproszę, żeby Plamka mi ją odkupiła. Albo mama. Lepiej, żeby mama. Wszystko słyszę, jestem nad tobą. Hello. Ale kupisz